Sandra, mam takie poczucie, że przedsiębiorcy do końca nie wiedzą, jak to wygląda z rozliczeniami ulg podatkowych. Czy ten czas jest ograniczony, czy nieograniczony? Powiedz, jak to wygląda w praktyce?
Mhm. Jak najbardziej ten czas jest ograniczony, ponieważ mamy tak naprawdę pięć lat wstecz na rozliczenie ulgi, a więc jeśli chodzi o dwa tysiące dziewiętnasty rok, to mamy czas do końca tego roku, do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego.
Mhm. Okej, czyli teraz mamy ostatni dzwonek na rozliczenie, rozumiem, dziewiętnastego roku, jeżeli jeszcze chcemy odzyskać jakąś nadpłatę. A tę nadpłatę w sumie możemy sobie wykorzystać na dowolny cel.
Dokładnie. E, mamy ostatni dzwonek, e, możemy rozliczyć, e, ulgę na działalność badawczo-rozwojową, czyli ulgę B plus R, albo preferencję I P Box.
Mhm. Mhm.
E, te dwa i pół miesiąca na ulgę B plus R powinno być wystarczające.
Mhm.
Na I P Boxa potrzebujemy trochę więcej czasu, ale tego powinniśmy o tym pomyśleć już teraz.
Okej, fajnie. To myślę, że jest bardzo ciekawa informacja. Także jeżeli szukają Państwo wsparcia w rozliczeniu ulgi B plus R albo I P Box właśnie za dwa tysiące dziewiętnasty rok, to zapraszamy do kontaktu. Jeszcze jest na to czas.